We build computers, robots, whole unmanned armies. And no one ever asks what happens when the enemy steals the keys.
Tak, już sławne słowa 95-letniego Woodsa, jednego z bohaterów pierwszej części Black Opsa. W tej chwili cześć wszystkim, to jest kolejny gameplay z E3 i oczywiście, o Boże, wielki hicior, gwarantowany praktycznie kolejny Call of Duty, ale w takiej już trochę niecodziennej stylistyce, coś co można by uznać za jakieś takie czwarte otwarcie ogólnie dla tej serii.
Madam President, the drones took out Air Force One and Marine One. We cannot extract you by air. Jones, what's the status of the other convoy? LAPD reports surface streets have been compromised.
No ale jednak to jest kontynuacja Black Opsa, więc kontynuujemy tamte wątki, tamtą podserię.
Port City sleeper cells have been activated and are rampaging through the streets. Downtown LA evacuated. Preliminary reports are below expectations.
Już o Black Opsie i Modern Warfare mówię jak o oddzielnych seriach.
Thank God. Mason, what's our next move?
To jest pani prezydent, tak, w grze uznali, że już czas najwyraźniej kobietę wybrać.
Madam President, we're taking you to the prom night shelter under the Bonaventure Hotel in downtown. Johnson, I want troops in the streets and these drones dealt with.
Dość ciekawa sytuacja. Akcja się toczy w 2025 roku.
NORAD scrambled 200 FA-38.
Nasz bohater, którego teraz możecie dosłownie zobaczyć, jest synem
They're less than 5 minutes out.
This is what Menendez planned all along.
Alexa Masona, bohatera głównego Black Ops pierwszego.
Taking out the G20 leaders will cripple capitalist governments across the world.
No i on teraz będzie jedną z osób, którym będziemy sterować, bo na pewno się wcielimy w kilka innych person. Jedną. Na pewno się przeniesiemy w lata 80. i tam tą starą ekipą jeszcze pokierujemy, nie wiadomo czy bezpośrednio Masonem ojcem, czy jeszcze Woodsem. Ale wtedy jeszcze to były, no, wtedy jeszcze potrafili coś zadziałać, nie to co dziadki teraz. I tu bardzo efektowna scena oczywiście, prawdopodobnie coś się stało nie tak z tymi dronami. Myślę, że stało się to, co zapowiadał dziadek Woods, czyli ktoś przejął nad nimi kontrolę i teraz musimy sami walczyć ze swoim sprzętem. Bardzo efektowna oczywiście scena, zakończona jakimś takim imersyjnym bardzo fragmentem. Kiedy wzrok nam się rozjeżdża, kiedy widzimy ręce naszego bohatera. No i kiedy się drą oczywiście naraz, że mamy coś zrobić, rozwiązać jakąś wojnę. Bardzo, bardzo podoba mi się ten podstawowy karabin, który jest w kółko wałkowany na wszelkich screenach i tym właśnie gameplayu. W końcu jakaś odskocznia od M4. Mam szczerą nadzieję, że deweloperzy dużo więcej takiego sprzętu niecodziennego, którego jeszcze nie widzieliśmy, stworzą, wymyślą, zaprojektują. Na pewno w oparciu o jakieś nowoczesne prototypy. Tutaj lekko przesadzona scena, kiedy strzelamy do lotnictwa, namierzamy całą eskadrę jakichś myśliwców atakujących nas, jednym przyciskiem je rozwalamy, no ale to Call of Duty, Call of Duty. To jest gra Treyarchu, czyli tej takiej niby drugiej ekipy od tej serii, ale jak dla mnie od kiedy West i Zampella opuścili Infinity Ward, to oni ciągną tę serię swoim Black Opsem i tym, co prezentują teraz, bo nie kryję, że Modern Warfare 3 spotkał się z dość moim chłodnym przyjęciem.
A tutaj może w końcu będzie, coś się podzieje, przede wszystkim kolejne jakieś uniwersum, kolejne realia, które nie są wałkowane, nie były wałkowane już wcześniej. Być może jakieś nowe pomysły.
Anderson, we're en route to Promite with the president.
Ci goście mają naprawdę
Request establish overhead. Provide armed overwatch.
własne jakieś myśli, które chcą nam tutaj przedstawić.
Understood.
I bardzo pracują, żeby to było coś naprawdę solidnego. To ekipa, która się naprawdę nauczyła od tych najlepszych, którzy zmieniali kiedyś branżę i w tej chwili już mogą ich tylko prześcignąć. Zobaczycie to też tutaj niby standardowy będzie fragment snajperski, kiedy mamy osłaniać swoich sojuszników, ale będzie kompletnie inny feeling tego strzelania. Trochę to wszystko będzie przypominało niedawnego Syndicate'a, tak wizualnie przede wszystkim. Ale właściwie tak właśnie ma być. Ma być coś wydawać się nowszego. Oczywiście technologia jest stara, skrypty też są stare, pomysły prawdopodobnie też będą jakieś nie najnowsze.
Cover! I'll direct you to move when you're clear.
Ale zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Wielkimi nowościami są zapowiadana nieliniowość, nie wiem, najdłużej projektowany przeciwnik w ogóle w serii Call of Duty, żeby był charakterystyczny, charyzmatyczny, żeby zapadał w pamięć. Nieliniowość ma się składać m.in. z kolejności wyboru, kolejności wykonywania poszczególnych misji, z takich mniejszych wyborów, które mogą mieć swoje konsekwencje. Jak to wszystko wyjdzie, zobaczymy, bo niestety to nie jest tutaj zaprezentowane zwykły, liniowy etap, który jest poprzecinany takimi czarnymi ekranami, napisami, że co się wiadomo, że za chwilę się dzieje. Jakieś tam kilkuminutowe fragmenty nam uciekają. To wszystko tutaj widzicie, to jest w kilku minutach bardzo dużo wydarzeń ściśniętych, jak to zwykło w Call of Duty. Nie wiem jeszcze nic kompletnie o multiplayerze, poza tym, że będzie budowany kompletnie od podstaw. Co mnie w szczególności cieszy, bo jak powiedziałem, już te rozwiązania naprawdę były dla mnie takie uciążliwe, że miałem wrażenie, że w odświeżonej wersji starej gry, ale to myślę, mam podobne odczucia co wielu hardkorowych tak zwanych graczy. Jednak na gry Treyarchu, no, można powiedzieć, że czekam jak głupi. Wbrew temu, co się powinno jakby sądzić w ogóle o Call of Duty. Jednak oni takie sobie u mnie poczucie, takie zaufanie sobie wyrobili u mnie i ja naprawdę jestem przekonany, że właśnie Mark Lamia ze swoim studiem <laughs> są w stanie dostarczyć coś naprawdę niezłego. Tu kolejny fragment, tym razem mamy do dyspozycji jakiś futurystyczny sprzęt, takie quadrony one się nazywają czy coś. Możemy im bardzo fajnie wskazać pole do ostrzału. Pachnie to trochę achievementem za oczyszczenie całego poziomu, całego fragmentu poziomu, tylko przy użyciu właśnie tego sprzętu, bez strzelania własnoręcznie. Ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Dziwne, że w takich futurystycznych realiach nie ma domyślnie nasz karabin jakiegoś celownika zaawansowanego, tylko normalnie z muszką i szczerbinką i tego typu sprawami. Ale to też ma swój klimacik, też fajnie wygląda.
I liczę, że będzie naprawdę fajnie. Niestety tutaj deweloper nie podnosi jakichś leżących broni po wrogach, żeby zobaczyć więcej modeli. Mówię, w kółko jest wałkowany ten karabin oraz ewentualnie broń taka epizodyczna jak ta snajperka przed chwilą. I bardzo jestem ciekaw, jak to wyjdzie. Trochę jest przegięte parę spraw fabularnych, że przerzucono się od razu z zimnej wojny na taką przyszłościową otoczkę, że Woodsa nagle ożywiono, bo no może wam coś tam zdradzam z fabuły Black Opsa, którą myślę naprawdę warto poznać.
Anderson, the Vice President's vehicle is pinned down nearby.
Ale trudno.
You have eyes on?
Ponoć była pewna umowa pisana wręcz, że wszystkie odsłony Call of Duty, które dzieją się w czasach po zimnej wojnie, ma wyłączność na nie tylko Infinity Ward i prawdopodobnie to mogłoby w pewnym sensie w tej chwili zablokować kompletnie produkcję i wydanie tej gry.
That's it.
Ale ja jestem przekonany, że w Infinity Ward w tym studiu już zostało tylko te osoby, które zgadzały się na warunki pracy dla Activision. Kolejna fajna scena, oczywiście będzie ich mnóstwo. I na to takie traktowanie, które oni sobie jakby, na które sobie oni pozwalają w stosunku do swoich czołowych deweloperów. Więc prawdopodobnie wszystko uległo zmianie, kiedy władze studia przeszły w inne ręce. Dość wymowne jest też, że Robert Bowling odszedł ze studia za spowiadaniem Modern Warfare 3. Chyba ostatnia osoba kojarzona z tej starszej trochę ekipy. No, ale cóż, mówimy teraz o tej grze i jak dla mnie naprawdę jest na co czekać. Ja nie wiem, te części Treyarchu darzę naprawdę dużym zaufaniem, powtarzam to. Jeżeli ktoś ma w tej chwili ruszyć tę markę Call of Duty, to będą to oni, nie będę prawdopodobnie w żadnym wypadku aż tak optymistyczny, nawet jeżeli będzie chodziło o odsłonę next genową, jeżeli będzie je robiło to Infinity Ward, które nam zaserwowało ostatnią część. No i nie mogę się powstrzymać, żeby nie wspomnieć o prawdopodobnej odsłonie od Sledgehammera, czyli tych nowych gości, którzy robili prawdopodobnie grę z tej serii w rajach TPP. O mój Boże, tutaj praktycznie dosłownie zacytowany Battlefield 3. Ciekawe. Dobra, wróćmy do Sledgehammera. Goście w większości studio ze studia Visceral Games czy Redwood Shores, wcześniej, przed zmianą nazwy, oni robili pierwszego Dead Space'a, a tutaj właśnie przyszli do Activision w celu robienia odsłon Call of Duty. Jakaś ich odsłona trzecioosobowa się nie powiodła, bo zostali wiadomo gdzie skierowani. Mówią, że ich zapytano o to, ale no, czy zakładając jakieś swoje studio, chcielibyście, żeby waszym debiutanckim projektem była pomoc jakiemuś innemu studiu?
Get her to safety.
Myślę, że nie, więc trochę mi ta sprawa śmierdzi i myślę, że 2 lata od Modern Warfare 3 to jest odpowiedni będzie moment, żeby oni coś wyprodukowali na przyszły rok, ale wciąż schodzę z tematu.
Make sure she lives.
Tutaj będzie nawiązanie do pierwszej części Black Opsa, czegoś, co było promowane rok temu, na 2 lata temu, przepraszam, na E3.
I coś, czym no bardzo zaskoczył Black Ops, nowa odsłona, czyli latanie helikopterem, które nie było rail shooterem, kiedy mogliśmy sterować całą maszyną, to mamy coś bardzo podobnego. Niby jest to myśliwiec, powinien on oczywiście zapierniczać do przodu aż miło, jednak jest to taki pionowzlot, czyli możemy jakoś tak w miarę stabilnie sobie nim polecieć z nie największą prędkością, ale do prędkości jeszcze tutaj dojdzie. Bardzo mnie ciekały też takie misje poboczne, które mają się tutaj pojawić. Takie RTS-owe, one mają swoje specjalne nazwy, które będą poboczne, dosłownie poboczne z jakiejś takiej wielkiej mapy. Będziemy sobie wybierać kolejne misje, kolejne jakieś opcje i prawdopodobnie jedną właśnie takim rodzajem będą te misje. Ja je nazywam trochę RTS-owymi, ponieważ będzie w nich dostępny tryb generalski. Będziemy dowodzić całymi oddziałami z góry. Bardzo to ambitnie brzmi. Ciekawi mnie, jak to wyjdzie. Prawdopodobnie przedsmak tego mieliśmy też w Black Opsie w misji Hudsona? Tak, Hudsona. Kiedy sterowaliśmy, wskazywaliśmy jego oddziałowi drogę w śnieżycy na pokładzie Blackbirda się znajdując. Bardzo fajny motyw, nawiązujący trochę do <laughs> modernów wcześniejszych. I będzie jego prawdopodobnie rozwinięcie z możliwością wcielenia się w pojedynczych wrogów. Wciąż sobie nie potrafię wyobrazić wcielenia się jakiegoś dowolnego żołnierza i walczenia z wrogami na jakiejś takiej niby RTS-owej mapie. Strasznie mnie ciekawe, jak to wyjdzie. Oraz możliwością wcielenia się w pojazdy, w drona, wszelkiego rodzaju tutaj ozdobniki tych czasów 2025 roku. I teraz przyspieszamy, dodajemy boosta i prawdopodobnie dostaniemy możliwość od Treyarchu, żeby sobie polatać między wieżowcami. Bardzo fajnie się zapowiada ta gra, ja na nią czekam z zapartym tchem. Te odsłony mają u mnie duży kredyt zaufania. Dzięki wielkie za uwagę i na razie!